Siema, a tutaj Juryt i dzisiaj gramy w Henry Stickmana, a tak, na, a tak w pełnej nazwie Henry Stickmin Collection. I pograłem sobie dzisiaj w Completing the Mission. Okej, to zobaczmy, co ja tutaj robiłem. Hmm, hmm, hmm. O, to jest... Yy, czekaj, chwilkę, bo muszę sobie zobaczyć, co ja tutaj robiłem. Aha, okej. To jest jedno z moich ulubionych y, zakończeń. Czekajcie, żebym... Tak, jest. Okej.
See,
Oczywiście BIOSing trzeba zrobić.
the Toppat clan won't even stand a chance against.
Skipuję sobie to. Okej, więc... Tak? Jak dobrze pamiętam, to to było dobre.
Trzeba najpierw je z, zidentyfikować, co to
Zweryfikować.
Aha.
jest.
Nieźle. Niezły początek. A to było tak. Bum.
Heard the new Toppat leader's missing. Ten bucks says he shows up and stops our entire operation. Yeah, all right.
Także kochanie, jak się zrobi herbata i już się
No.
Op.
zaparzy i będziesz chciał mi ją przynieść, to możesz spokojnie wejść, bo komputer tak
Op. Dobrze.
No nie no, to jest bokiem, wiem.
stoi, że nie będzie cię widać.
No wiem. Teraz już wiem.
Op.
A co, wstydzisz się mnie jednak?
Did I get
Okej.
Nie, nie wstydzę cię, ale się ciebie... Poza tym byłeś już kiedyś na zajęciach. I...
Okej.
<laughs> Ale wiesz, jakby bardziej myślę o tym, że to wiesz, rozprasza uczniów.
Walkthrough to jest najgorsza rzecz, która może być. A to jest fail, więc robimy tak.
Mm.
Jak ktoś wchodzi, tak samo jak u nich, jak jakiś brat albo siostra, albo mama, albo tata wchodzi, to wszyscy, o, kto do ciebie przyszedł?
Big boy's going on a rampage.
O.
No, chodzisz.
Stop big boy, wait for it.
<laughs>
Tam się tam ten... Kochanie, wreszcie moja koszula i kurde. W gumowce.
Guma. Z petem zobacz.
Sweter, w rąbek.
A temu ja robiłem biosa?
Uh, come in, command.
A nie.
We are picking up minor chaos readings here.
Heh.
Permission to engage. Roger that. Commencing chaos containment.
Okej, to... W ogóle tutaj jest taka śmieszna rzecz. Tutaj się będzie klikało to. E, jak się zrobi wszystkie osiągnięcia, wszystkie faile, to tutaj może tutaj będzie taki przycisk, ale nie te, nie dzisiaj to.
Trochę ściszę w ogóle.
That's right. General, what's going on?
A, o temu nie robiłem bios, BIOSa.
We can do the mission now.
Szybko, a!
This is the General. I'm calling it a full retreat. Repeat, the mission is no-go.
Ta mina, Boże. Oh yeah, baby.
Hey, uh, Chief? Yeah, we got a tank approaching with Henry inside. Henry? You're here? What are you doing in a tank? Repeat, Toppat raid has been aborted. Fall back. You protected the clan. Yeah, I'm sure the Toppat clan looks right with you as our leader.
Op. O, jak ja lubię to zakończenie. A jak jest to zakończenie, to też... O, o! Też te zakończenie lubię. W ogóle... Yy, pójdę sobie do hubu, bo tutaj czołówka jest kozacka. Z tego tu. Okej. Tak. Bam! Nie pomijam czołówki, bo jest zajefajna. Jakby co. O, Eli, siemka.
Everyone, when we arrive, I'd like to... Henry, where have you been?
Oh, you wanna know? He was locked up at the wall with me.
Um, who are you? How did you get here?
Oh, I'm Ellie. I heard the guy I helped escape was the leader of the Toppat clan, so I busted myself out and followed him. I helped you escape, and you just left me.
What? Have you no honor? No dignity?
No ta, Henry nie ma honoru, to jest, to jest potwierdzone.
Actions like this tarnish the Toppat name. Men, is this really what we want out of a leader? He barged in here and took control of the Toppat clan for himself. He's not worthy of being our leader.
Hmm.
I say we throw him overboard. Who's with me?
Oh no, oh no. Oh oh.
Why are we doing this? I thought Henry was a pretty good leader. Yeah, you know, this doesn't really take any loyalists to the brig. Henry, you are hereby dethroned from your position as leader of the Toppat clan. I'm going to want that hat back.
Hehe.
Jump, or I'll make you jump.
Okej, ja sobie skoczę. Adios. Bim. O, tego nie miałem.
Henry?
Dziwne. To jest gość, który ze mną chce mi pomóc.
Come on, man, you got this.
Come on, get. Come on. Davey, Davey, robisz to.
Thanks, Henry.
It's not right what they did to you. The denouncement ceremony has been completed. Henry is no longer the leader of the Toppat Clan. How do you want to proceed, boss? I got a few ideas.
I teraz zrobię tutaj dwa faile, ale one są takie śmieszne, że sami zobaczycie. Na przykład The Good Gents. Dobrzy dżentelmenowie, zobaczmy.
Huh. That was a close call. Henry's still the leader. I've had enough of this!
Rozwala mnie to. No właśnie, to jest O P. I to jest też dobre.
Thank you again for rescuing me from... Now!
Tak, stary dobry czas, kolego. Oczywiście to jest dobre.
Quick, everyone, get into this escape pod.
W sensie dobra odpowiedź jest tutaj.
Kinda tight in here. What was that? Uh, what now, boss? Looks like we're on our own.
No i tego obrazu, co teraz widzicie, zrobiłem, y, odrysowałem go. Tak wygląda. Taram! Myślę, że jest fajny. Według mnie jest spoczko. A, ła. Zobaczmy. O, Toppat King. Przecież to jest kozackie. Mapa. Convict Allies. Tak, tak. Mm, nice. Mm.
Preparations are nearly complete. We should be able to launch within the hour.
So this is the Top Hat Clan's secret base. Sign me up. Whoa, what happened to that guy?
Henry, you're back. I took charge in your stead. I hope you don't mind.
<clears throat> uh, I'm Ellie. I'm new here. What are you guys up to?
Well, uh, Henry, remember that orbital station idea we were talking about? We went ahead with that plan. We've got all of our assets in there already. Once the final preparations are complete, we'll be ready to launch into orbit. That should keep us far away from any governments trying to bring us down. We should be able to...
Hey, uh, Chief?
Um, hey, what did I tell you about calling me that? Henry's the chief, remember?
Oh, okay, yeah. We're under attack.
You two, get to the rocket. Henry. One, two, three.
The rocket is launching in five minutes.
Do something.
O, o. Tutaj zrobię jednego faila, ale on jest naprawdę śmieszny. No czekaj, Super Punch był przecież dobry. Heh. No to zrobię te jednego faila tylko, żeby mieć BIOSa. O. Bam, bam, bam. <laughs> dziewięćdziesiąt pięć procent. Ha. Bim. Bim. China. O, o. A, no jak sobie zapomniałem. To był fail. Bam. Bim, bim.
Hands up, hands up!
Hmm. Wiecie co? Ja jestem chyba drugim Charlesem, więc możemy wybrać helikopter.
Just you wait till my friend gets here. Yeah, sure.
No właśnie, what do you think you are? Charles? Ej, gdzie jest Charles? Tutaj. W tych... W sensie tutaj po prostu. W BIOSach. Dziwne. Ciekawe, czemu nie jest w tym pierwszej tej. O, a co to było? Right hand and blue. O, to, to, to była spoko karta. Tylko gdzie, gdzie jest to, co ja chciałbym znaleźć? Where is Charles, baby? No hello, hello, where is Charles, bro? Albo jestem ślepy, albo go tutaj nie ma, mimo że jest bohaterem. Tu nie wiem. Ale dobra. Bi.
Just you wait till my friend gets here. Yeah, sure.
Bim.
Bomb has been planted.
O. Plus trzy nowe BIOSy. Bim.
It's the leader!
Was wondering when you'd show up. Time's up. Let's do this.
Okej. O, to jest śmieszne.
A poza tym chciałem BIOSy zrobić, ale never mind. What? Czemu tamtym nie mogę BIOSa zrobić? Czekaj, o.
Wow.
The rocket is launching in one minute.
We gotta hurry.
You guys need a ride?
Jedziemy.
Don't wanna get through, man.
We've got company.
O, Eli chyba będzie. O, to też będzie śmieszne.
Don't wanna get through, man.
We've got company.
Zobaczcie na to. <laughs> Overshot by just a little bit. A, kozackie to jest.
Don't wanna get through, man.
We've got company.
Henry! Henry, hello.
Five, four, three, two, one.
Pim, pom.
Wait, Henry's still down there.
We'll keep the door open as long as I can. Come on, we gotta go. Uh, I got you, Henry. You know, I could drop you right now and nobody would know. But why would I do that? I saw you out there. Put yourself on the line to save the Toppat Clan. You've truly earned my respect. I can't think of a better person to lead us.
Jej! Jej, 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 jej.
Thanks to Henry's efforts, we were able to establish our orbital station. Fortunately, we lost quite a few members during the raid. With the station in orbit, we were able to raid any place on Earth. Ellie was officially recruited into the Toppat Clan, given the rank Right-Hand Lady. Me and my right-hand man went on to become top operators in the clan, performing several successful operations.
Jak ja kocham te właśnie zakończenia. O panie. O. A muzyka
Seems like Henry's got a plan.
z końca tutaj jest y, kozacka.
So, yeah.
Bo chciałem się właśnie żegnać powoli i chciałem to zakończyć bardzo fajną muzyką.
Oh, yeah. Yeah, it's a great idea. All right, you guys do your thing. I'll be ready. What? Who's that?
Did you set the autopilot?
Szybko, szybko, jedziemy, jedziemy.
All right then, let's bail.
Ah, what a move. Can't believe we did it. Where'd you end up sending the rocket anyway?
A rakieta poleciała do więzienia.
That was a lot of fun. You know, feel free to call us if you got any more jobs to do together. Right, Henry?
Czekajcie, to... Y, co my tu mamy? Top King, tak, tak, Top for Life, tak, tak. To za chwilę się widzimy, gdy zrobię y, tego. Y, Valiant Hero.